Mamy kolejną nowość od Chińczyków. Chińczycy tutaj goszczą w naszym programie dość często ostatnimi czasy. ByteDance, czyli firma, która stworzyła TikToka, pochwaliła się takim modelem, który się nazywa OmniHuman. No i tutaj ten model, niestety nie można z niego jeszcze skorzystać, chwali się tym, że na podstawie jednego zasadniczo zdjęcia i ścieżki audio jest w stanie stworzyć bardzo realistyczny awatar ludzki. Tu jest przykład Alberta Einsteina.
What would art be like without emotions? It would be empty. What would our lives be like without emotions? They would be empty.
Więc widać, że to wygląda bardzo realistycznie. Są w stanie też tworzyć wersję anime. Tutaj jest przykład na przykład.
Work, when I get the accolades, when I go in fleets and flights, and when people say that, they
Nie wygląda to może jeszcze jak kompletnie ludzie, natomiast no już bardzo trudno rozróżnić i powstało to na podstawie jednego tylko zdjęcia. Nie możemy jeszcze skorzystać z tego modelu, co prawda, no ale wydaje się, że progres tu jest niesamowity. Mam nadzieję, że oni nie planują tego używać do TikToka, bo to już będzie śmierć kolejnego social medium, bo jeżeli dostaną.
Na pewno będą.
Tak. Więc nie dajcie się nabrać na to, co widzicie w TikToku.
哦嘿，你们是怎么发现我的？虽
Więc jeżeli tylko będzie się dało tego użyć, to na pewno to przetestujemy i damy Wam znać, jak sobie radzi to z prawdziwymi przykładami.